No, Ridge, I don't.
Nie.
What is it now, Darla?
Co znowu, Darla?
You want me to type a letter for you?
Może mam ci przepisać list na maszynie?
Hmm? Come on, what is it?
O co chodzi?
Miss Spectra?
Pani Spectra?
Yeah.
Tak.
That's me. What's with the outfit?
Co to za strój?
Halloween isn't for 2 weeks.
Halloween dopiero za 2 tygodnie.
Excuse me.
Słucham?
<laughs> Well, if you came for a fashion tip, honey, I gotta tell you, veils went out with the Ayatollah.
Jeśli przyszła pani po poradę, to muszę powiedzieć, że kwefy wyszły z mody razem z Ajatollahem.
My name is Deveney Dixon. I called about the benefit to the Children's Medical Center.
Nazywam się Deveney Dixon. Dzwoniłam do pani w sprawie pokazu na rzecz szpitala dziecięcego.
Right, right. You're the volunteer, the ex-patient, huh?
To pani jest tą wolontariuszką. Była pacjentka, tak?
By all means, grab a chair.
Może pani usiądzie.
I didn't come here to volunteer, but I may have something that would interest you.
Nie przyszłam tu jako wolontariuszka, ale mam coś, co może panią zainteresować.
I'd like to offer you a real life story.
Chcę pani zaproponować autentyczną historię.
Something that will show all the people at that fundraiser that you, Miss Spectra, you know this fashion show is not for you or your designs, but truly for the benefit of that hospital.
Coś, co pozwoli pani udowodnić, że ta impreza służy naprawdę szpitalowi, a nie pani interesom.
Well, I assure you that everybody knows that my intentions are well placed, but
Wszyscy wiedzą, że moje intencje są czyste. Ale
just out of curiosity, what is your story?
tak z ciekawości, co to za historia?
This is my story.
Moja własna.
A lot of help.
Z wielką pomocą doktor Bruckner.
How did he react?
Jak na to zareagował?
Well, he was probably devastated, wasn't he?
Musiał być zdruzgotany.
Well, he, of course, came as a total surprise, and he was very shaken up.
Całkiem go to zaskoczyło, był bardzo poruszony.
Shaken?
Poruszony? Czy to nie za słabe słowo?
Perhaps a little more than shaken? I can't believe this. He's out there somewhere, probably remembering.
Gdzie on teraz może być?
I cannot accept your irresponsibility in this matter, Caroline.
Zachowałaś się bardzo nieodpowiedzialnie.
Look, Stephanie, believe it or not, I happen to care very deeply for Thorne.
Wierz mi lub nie, ale bardzo pragnę, żeby Thorne pogodził się z sytuacją.
Now, I want to help him accept this, and I want him to go on with his life.
Żył dalej własnym życiem i był szczęśliwy.
He deserves to be happy.
To ty chcesz żyć własnym życiem.
You just want to get on with your life.
Now, Stephanie, that's enough.
Wystarczy, Stephanie, stało się.
It's done. Mother, Caroline just did what she had to do.
Caroline musiała to zrobić. Ty przede wszystkim powinieneś wiedzieć, jakie to może przynieść skutki.
You, of all people, Ridge, should know exactly how damaging this can be.
I think that Thorne is a lot stronger than we're giving him credit.
Myślę, że Thorne jest o wiele silniejszy, niż nam się wydaje.
Caroline, we know that you did what you felt you had to do.
Wiemy, że zrobiłaś to, co uważałaś za słuszne.
You have to understand, we are all under a lot of pressure.
Ale zrozum, że żyjemy w ogromnym napięciu.
I took the only step that I could take.
To było jedyne wyjście. Mam nadzieję, że kiedyś to zrozumiecie.
I just hope that someday you all understand that.
Caroline, we understand now.
Rozumiemy.
I know that you understand, Rich.
Ty tak.
I just wish that I could assure you that he's all right.
Chciałabym móc cię zapewnić, że nic mu nie jest.
Well, you can't, because you don't have any idea whether he's all right or he's not.
Ale nie możesz, bo nie masz zielonego pojęcia.
My face. Is it too much for you, Miss Dixon?
Widok mojej twarzy jest dla pani zbyt straszny?
Look, Miss Dixon, you contacted me, remember?
Najpierw pani do mnie dzwoni.
And then you marched into my office unannounced, saying you had a story to tell me about my participation in this fashion gala.
Potem wpada pani niezapowiedziana do mojego gabinetu, mówiąc, że ma dla mnie historię związaną z moim udziałem w pokazie.
And then you showed me your face.
A teraz pokazuje mi pani swoją twarz. Chciała mnie pani zaszokować i udało się.
Obviously, this was designed to shock me, which it did. Now, you want to tell me the real reason you're here and make it fast, please?
Teraz proszę powiedzieć, po co pani tu przyszła, tylko szybko.
I am living proof how people like you and your co-chairwoman, Stephanie Forrester, can make miracles.
Jestem żywym dowodem na to, że ludzie tacy jak pani i Stephanie Forrester mogą czynić cuda. Mówi pani Stephanie Forrester?
Did you say Stephanie Forrester?
Yes.
Tak. Co ona ma z tym wspólnego?
Well, what has she got to do with this?
You could say
Można powiedzieć, że to ona mnie ukształtowała.
Stephanie has molded me into what I am today.
Okay, Miss Dixon, I'll give you 10 minutes.
Dobrze, ma pani 10 minut na opowiedzenie swojej historii.
Tell me your story.
It's this not knowing that's driving me crazy.
Ta niepewność doprowadza mnie do szaleństwa.
I'm sure he's going to be home soon.
Na pewno niedługo wróci.
He seemed very rational.
Zachowywał się bardzo rozsądnie.
He really seemed to accept everything.
Wyglądał na pogodzonego z losem.
I don't know how you can say that. You don't have any idea what's going on in his mind.
Jak możesz tak mówić? Nie masz pojęcia, co się dzieje w jego głowie.
No one does.
Nikt tego nie wie.
Honey, I'm so happy that you're here.
Tak się cieszę, że jesteś.
Mother. Well, I guess you've all heard by now.
Pewnie już wszyscy wiecie.
I'm sure you've told them by now, Caroline, that you want a divorce.
Powiedziałaś im, że chcesz rozwodu?
Yes, I have.
Tak.
My wife is going to be leaving here.
Moja żona odchodzi.
Look, I know you are very anxious, so why don't you go pack if you want to?
Wiem, że ci się śpieszy. Idź się pakować, jeśli chcesz.
Are you all right?
Jak się czujesz?
Yeah, I'll survive.
Przeżyję.
Where have you been?
I've been out driving around.
Gdzie byłeś? Jeździłem sobie bez celu.
I don't know exactly where.
And you are all right.
Nic ci nie jest?
Except for this nagging headache.
Nic, tylko boli mnie głowa.
My mind has
Musiała dziś wiele znieść.
a lot to absorb.
You're really worried about you.
Martwiliśmy się o ciebie.
Well, don't be, Mother.
Niepotrzebnie.
I'm okay, really.
Naprawdę nic mi nie jest.
So what about the headache?
A ten ból głowy?
Look, you guys don't have to walk on eggshells around me.
Nie przejmujcie się mną, ból głowy to nic wielkiego.
This <laughs> headache is not a big deal.
Thorne, could I get you some aspirin?
Przynieść ci aspirynę?
No.
Nie chcę litości.
No aspirin, no pity. I think we've gotten beyond that now.
Chyba mamy to już za sobą.
Thorne, we care about you.
Thorne, wiesz, że cię kochamy.
You know that.
All I know is what I've been told.
Wiem tylko to, co usłyszałem.
And my mind is swimming right now with all of this.
Czuję zamęt w głowie.
Caroline is leaving.
Caroline odchodzi.
It's over.
To koniec.
And why don't you just go and do what you have to do to leave?
Idź się wreszcie spakować.
Yeah, I should get started.
Tak, chyba już czas.
Thorne?
Thorne?
I'm sorry.
Przykro mi.
Caroline, don't be sorry.
Nie ma powodu.
I can see that you are not well.
Widzę, że nie czujesz się dobrze.
Mother, today I lost the only woman I have ever loved.
Straciłem dziś jedyną kobietę, jaką kiedykolwiek kochałem.
How do you expect me to be?
Jak mam się czuć?
What am I supposed to feel? Nothing?
Thorne, you have every right to be upset.
Masz święte prawo być zdenerwowany. I jestem.
And I am, damn it, I am. And believe me, I never thought it would come to this.
Nie sądziłem, że do tego dojdzie.
I feared it.
Obawiałem się tego.
I knew that we had problems. I thought about those problems.
Zdawałem sobie sprawę z naszych problemów.
I'd lay awake and run it over and over in my mind like my worst nightmare, but I never believed it would come to this because I had that much love for her.
Myślałem o nich w koszmarne, bezsenne noce. Ale nigdy nie przypuszczałem, że do tego dojdzie. Tak bardzo ją kochałem.
And I thought that that would sustain us.
Myślałem, że to ją przy mnie zatrzyma.
How could I have been so wrong?
Jak mogłem się tak pomylić?
There isn't anything I can say that's going to help or change anything.
Nie jestem w stanie zmienić sytuacji,
But I'm here for you, and so is your father.
ale jestem przy tobie. Ojciec też.
If you want to talk, if you want to tell us your feelings, if you want to talk about Caroline, believe me when I tell you doing that is just beginning.
Jeśli chcesz nam powiedzieć, co czujesz, jeśli chcesz rozmawiać o Caroline, to znaczy, że zaczynasz dochodzić do siebie.
You really think it's going to be that easy for me to get over this?
Myślisz, że to będzie takie łatwe?
It will take some time, Thorne, but we are here for you.
To potrwa. Ale nie zapominaj, że masz nas.
You mustn't forget that. Anything we can do for you.
Możemy coś dla ciebie zrobić?
Well, there is actually something you can do for me.
Właściwie tak.
Name it, son.
Co?
I'd like to talk to Ridge in the den alone.
Chciałbym porozmawiać z Ridge'em w cztery oczy.
Now.
You want me to stay with you?
Mam zostać?
It's okay.
Nie trzeba.
Go on up.
My story begins with memories.
Moja opowieść zaczyna się od wspomnienia uśmiechu na ładnej dziewczęcej buzi.
Memories of the smile on a young girl's pretty face. Mine, if you can believe that.
Mojej, choć teraz trudno w to uwierzyć.
Girl who had everything because she had a mother who loved her more than anything in this world.
Miałam wszystko, ponieważ miałam matkę, która kochała mnie ponad wszystko w świecie.
She was truly Mommy's dearest.
Byłam jej oczkiem w głowie.
We would talk for hours.
Rozmawiałyśmy godzinami.
She would tell me about my brothers and sisters.
Opowiadała mi o moich braciach i siostrach.
Mother would kiss me and whisper, I love you, my angel.
Całowała mnie i szeptała: kocham cię, mój aniołku.
And then one night that dream came to an end, driving up the coast.
Aż pewnej nocy sen dobiegł końca. Jechaliśmy wzdłuż wybrzeża.
All I remember is the flash of lights, cars approaching so fast, screech of tires.
Pamiętam tylko blask świateł nadjeżdżającego z przeciwka samochodu i pisk opon.
We swerved and the car went off the cliff.
Nasz samochód stoczył się w przepaść.
My family's gone now.
Moja rodzina zginęła.
I'm all alone.
Zostałam sama.
Sorry, but I just don't see what this has to do with me.
Przykro mi, ale nie wiem, co ja mam z tym wspólnego.
After the accident, they took me by helicopter to the Children's Medical Center for advanced burn treatment.
Po wypadku przewieziono mnie śmigłowcem do szpitala dziecięcego na leczenie poparzeń.
For months, I laid there feeling nothing but despair.
Miesiącami leżałam bez ruchu, nie czując nic oprócz rozpaczy.
And then one day it turned to hope.
Pewnego dnia rozpacz zamieniła się w nadzieję, a potem we wdzięczność.
And the next day, gratitude. Gratitude for being alive.
Wdzięczność za to, że żyję i za to, co dla mnie zrobiła rodzina Forresterów.
Gratitude to another family, Forresters, and how they and their generous support had made it possible for me to receive the type of treatment,
To dzięki ich hojności szpital mógł stosować terapię, która uratowała mi życie.
the very same treatment that saved my life. There's so many patients such as me,
Takich pacjentów jak ja jest wielu.
especially children, owe their lives to people like you
Wiele dzieci zawdzięcza życie takim ludziom jak pani i Forresterowie.
and benefactors like the Forresters. We would all like to thank you, but we don't know how.
Chcielibyśmy wam podziękować, ale nie wiemy jak.
My family is gone now,
Moja rodzina zginęła,
but the Forresters have allowed me to have a new life.
ale ja żyję dzięki Forresterom.
In a way, they
W pewnym sensie oni stali się moją rodziną.
have become my family. I would like to repay them, Miss Spectra.
Chciałabym się im odwdzięczyć.
I think the whole world deserves to know how the Forresters changed my life.
Cały świat powinien się dowiedzieć, jak Forresterowie zmienili moje życie.
Close the door.
Zamknij drzwi.
What do you want to talk about, Thorne?
O czym chcesz rozmawiać?
What's it like, Ridge?
Jak to jest, kiedy się ma takiego głupiego brata?
What's it like to have such a stupid fool for a little brother?
You're not a fool, Thorne.
Nie jesteś głupi.
Thanks for the kind words, but that's just what they are.
Dziękuję za miłe słowa, ale to tylko słowa.
Words. The undeniable truth is that I have been living my life with blinders on, clinging to false hope.
Prawda jest inna. Żyłem z klapkami na oczach. Łudziłem się fałszywą nadzieją.
I had a belief, Ridge. I had a strong belief that I could save my marriage because I believed in love.
Mocno wierzyłem w to, że uratuję swoje małżeństwo. Wierzyłem w miłość.
For some stupid reason, I believed this outdated idea that love could conquer all, a marriage could last forever.
Wyznawałem staroświecki pogląd, że miłość wszystko zwycięży. Sądziłem, że małżeństwo może trwać wiecznie.
I wanted that more than anything.
Pragnąłem tego ponad wszystko w świecie.
And when I met Caroline, I thought for the first time I had finally found one woman who shared my same belief and conviction.
I kiedy poznałem Caroline, pomyślałem, że oto wreszcie spotkałem kobietę, która myśli tak samo.
I was certain of it.
Byłem tego pewien.
I was so damn naive.
Co za naiwność.
Thorne, you don't want that.
Zostaw to, za dużo pijesz.
You've had far too much to drink lately.
Co cię to obchodzi?
What's it to you?
It's not very smart, and it could be dangerous.
To nierozsądne i niebezpieczne.
I'll take my chance.
Zaryzykuję.
Come on, Thorne, let's get you up to bed.
Chodź, położę cię do łóżka.
No, I'm not ready yet, Ridge.
Jeszcze nie.
This morning when I was coming back from the shrink's office, I was questioning, I was asking myself over and over, am I really that bad a husband?
Dziś rano, wychodząc z gabinetu psychiatry, zastanawiałem się, czy naprawdę jestem takim złym mężem?
Am I really that difficult to live with?
Czy naprawdę tak trudno ze mną wytrzymać?
Am I so weak that it makes my wife ill at the very thought of sleeping with me?
Czy jestem taki słaby, że moja żona nie chce ze mną sypiać?
And then it dawned on me.
I wtedy mnie olśniło.
Maybe it wasn't me at all.
Może wcale nie chodzi o mnie,
Maybe, just maybe,
tylko o mojego starszego brata.
it was my big brother.
What do you mean, Thorne?
Co masz na myśli?
You and Caroline.
Ciebie i Caroline. Co ja mam z tym wspólnego?
What about
That's what I'm asking you.
Właśnie o to pytam.
That's quite a story, Miss Dixon.
Bardzo wzruszająca historia, panno Dixon. Tylko nie bardzo wiem, jak ją wykorzystać.
Trouble is, I don't know how I can use it. I mean, I can hardly see you telling that story up there on a stage at a fashion gala surrounded by a bunch of beautiful designs.
Nie wyobrażam sobie, żeby pani ją opowiedziała w czasie pokazu, w otoczeniu dziewcząt w pięknych kreacjach.
Don't you understand?
Nie rozumie pani?
That is your message.
Takie ma być właśnie przesłanie.
Beauty and the Beast.
Piękna i bestia.
And instead of ignoring my disfigurement, you acknowledge it.
Nie ignorować szpetoty, lecz ją uznać.
Czy ja wiem?
I don't know, Miss Dixon.
You can't just have pretty dresses.
Piękne kreacje to za mało.
You need me.
Jestem pani potrzebna i sądzę, że mam coś do zaoferowania.
And I believe I have something to
All right, maybe you do, honey.
Może i tak.
Yeah. Stephanie Forrester's always talking about working one-on-one with her patients, right?
Stephanie Forrester zawsze powtarza, że z każdym pacjentem trzeba pracować indywidualnie.
And that is what this benefit's all about, isn't it?
I temu ma służyć cała ta impreza.
Patients?
Pacjenci? Pani jest żywym dowodem na to, że w tym szpitalu codziennie dokonuje się cudów.
You are living proof of the miracles that are worked every day over at that kid's hospital. All right.
Dobrze, zaryzykuję.
I am going to take a chance on you. I want everybody in that audience to hear your story.
Niech publiczność usłyszy pani historię.